Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Eee, coś ostatnio mam taki dziwny nastrój, więc uznałam, że może jak zacznę dla Was kręcić, a dzisiaj mam zamiar nakręcić jeszcze kilka filmików, bo prosiłam Was na Instagramie wczoraj wieczorem, co chcecie zobaczyć i zawaliliście mnie po prostu tym, co chcecie zobaczyć, więc uznałam, że może się zmobilizuję dzisiaj i nagram po prostu kilka filmów i będę miała tak naprawdę na zapas, ale tym nagrywaniem mm, siebie trochę rozweselę, bo zwykle przed kamerą trochę się rozweselam i potem zapominam o jakichś wszystkich moich smutkach. Słuchajcie, jest dopiero środa, a ja się czuję tak strasznie zmęczona, jakby minęły dwa tygodnie i nie było żadnego weekendu po drodze. A chciałam w ogóle powiedzieć Wam o innej rzeczy, która mnie ostatnio trochę zasmuciła na YouTubie. A, i nie jest to żaden hejt, ani nic takiego. Um, ale ostatnio YouTube, wiecie, jest ta strona główna, która proponuje jakieś filmiki. Um, i wyskoczył mi filmik jakiejś dziewczynki e, o tytule Moja walizka na zieloną szkołę. Była jakaś w ogóle późna godzina nocna, ja coś robiłam i powiem szczerze, najpierw sobie dla beki to puściłam, w sensie e, wysłałam to mojej koleżance na zasadzie, że rośnie mi konkurencja, haha i w ogóle, nie? I słuchajcie, tak siedziałam i coś robiłam na tym komputerze i nawet z ciekawości weszłam i byłam naprawdę w szoku. W sensie mm, wiem, że dzieci coś takiego, że dzieci zawsze chcą dążyć do tych swoich wzorów e, dorosłych, ale słuchajcie, dziecko prowadziło vloga dokładnie tak, jak się prowadzi, mówiła takimi samymi zdaniami, jak się mówi na normalnych vlogach, podejrzewam, że używam tych samych zwrotów. W sensie ja wiem, że to są małe dzieci i to jest dla nich fajne, um, ale potem zauważyłam w komentarzu, aż sobie zjechałam, że to dziecko jest z piątej klasy. Ma dwanaście lat, czy jedenaście i powiem Wam szczerze, najbardziej mnie ruszyło to, jak były jej urodziny. Sorry, ja naprawdę na tym kanale chwilę spędziłam czasu, bo byłam chyba w za dużym, lekkim szoku, ale nie takim właśnie dla beki, bo ona nie prowadziła tego tak źle, że tak powiem, tylko gdyby była kilka lat starsza, to naprawdę super by można było to nawet pooglądać, wiecie o co chodzi, że e, taka fajna dziewczynka, tylko jest dziewczynką. I słuchajcie, e, na urodzinach dostała kartki i słuchajcie, wyobrażacie sobie, że dzieci jej życzyły na przykład e, tysiąców subów, e, milionów lajków i w ogóle. I powiem wam szczerze, ja tego tak słuchałam i sobie pomyślałam, że od kiedy dzieci sobie życzą czegoś takiego i od kiedy popularność i bycie fajnym przestało być na zasadzie, że nie wiem, fajnie z tobą spędzam czas. Ja sobie teraz wyobraziłam, że ona coś nagrywa e, i cała jej klasa wie, że ona nagrywa, więc to też jest straszne, e, bo wystarczy jedna rzecz i dzieci nie zapominają. Jedna, jedno potknięcie, e, które ona nawet nie zobaczy, ale zobaczy ktoś inny, napisze to w komentarzach i ona będzie miała przekichane w całej, w całej klasie. E, No i sobie tak pomyślałam, że od kiedy dzieci popularność albo własną samoocenę budują też na tym, że po prostu prowadzą kanał i co i e, dziecko zamiast się spotkać z drugim dzieckiem w wieku dwunastu lat, e, nagrywa vloga. Mm, dokończę za chwilę. No i powiem wam, że naprawdę byłam trochę zdziwiona i zszokowana e, tym, że mm, wiadomo, że dzieci zawsze chcą wygląda- zachowywać się jak dorośli, robić to, co dorośli, em, no ale gorzej, jeżeli to robią i ona tak naprawdę, jak sobie by chwilę pooglądał człowiek, to myślę, że można się nawet dowiedzieć, do jakiej szkoły chodzi, em, jak się nazywają jej koleżanki, e, w których godzinach jest sama w domu, że ma siostrę, a ja naprawdę nie poświęciłam dużo czasu na to, żeby oglądać taki kanał. Um, I w którymś momencie było coś takiego, że siedziała, a ona nagrywa telefonem, więc już w ogóle, no nie ma jakby, rodzice podejrzewam, że nawet nie zdają sobie z tego sprawy, bo był taki moment, że siedziała w aucie i mówiła, jestem na stacji benzynowej, o, wraca mój tata, nie? No czyli wiadomo, że tacie nie mówimy, co robimy. Um, I powiem wam szczerze, nawet o dziwo nie było jakiegoś hejtu na jej kanale, no tam parę osób oczywiście ją jechało, um, no ale tak jak mówię, naprawdę bardzo inteligentna dziewczynka. Za dwanaście lat sama będę mamą dwunastoletniego syna i pomyślałam sobie, że nie chciałabym, żeby w internecie publikował treści, które tak naprawdę mogą go kiedyś skrzywdzić i sam może sobie na siebie ściągnąć jakieś nieprzyjemności. Um, I powiem wam szczerze, przez chwilę sobie zastanawiałam się, co my możemy jako dorośli zrobić. E, I chwilę pogrzebałam i się okazało, że jest coś takiego na YouTubie, um, jak z- możliwość zgłoszenia kanału. No i tak też zrobiłam. No i do tego też was zachęcam, że jeżeli widzicie takie dzieci, to nie róbcie sobie z nich beki, tylko po prostu wejdźcie, to jest chyba jak jest um, pod filmikiem, macie takie trzy kropeczki, jest chyba udost- coś jest chyba kciuki, potem jest udostępnij i potem są takie trzy kropeczki. Jak w to wejdziecie, to na samym dole tam jest zgłoś filmik, ale na samym dole jest zgłoś kanał. No i tak naprawdę ja tam wybrałam um, któryś z tych podpunktów, opisałam, dlaczego zgłaszam ten kanał. No, że po prostu to jest w ogóle, nie wiem czy wiecie, ale YouTube'a można mieć dopiero od trzynastego roku życia. Także dziewczynka na pewno musiała już nawet skłamać, zakładając konto na YouTubie. No, moje dziecko się z tym zgadza, słyszycie? No, walczmy z takimi rzeczami. Ja nie mówię, że z tym, że to zatrzymamy, ale gdybym ja była dwunastolatką i nagle weszłabym na coś takiego jak YouTube, um, miałabym swoje konto i nagle by się okazało, że YouTube mi je zablokował, ponieważ nie mam tylu lat, ile trzeba, to podejrzewam, że nie chciałoby mi się ponownie budować tego wszystkiego. E, I wierzę w to, że... Znaczy, ja bym się po prostu wystraszyła, że ktoś się jednak dowiedział, że ja mam to konto, że nie wiem, dowiedzą się o tym moi rodzice. No i pomyślałam sobie, że może takimi małymi krokami, jej koleżanki też nagrywają, e, bo widziałam, że tam już pół klasy prowadzi vlogi w ogóle, ale ona jest najbardziej jakby popularna. Um, I pomyślałam sobie, że tak powolutku, powolutku sukcesywnie, może kogoś to zniechęci, może takim małą cegiełką, do... nigdy się o tym nie dowiem, czy to coś spowoduje w jej życiu. Mam nadzieję, że to jej pomoże i że YouTube naprawdę zablokuje jej kanał. Będę wam informować, bo aż z ciekawości będę sobie zaglądać. Um, no, ale też jestem ciekawa, co wy sądzicie o takich vlogujących dzieciach, ale nie takich, co wiecie, siądą przed komputerem i jęczą i coś tam śpiewają. Um, no bo to też jest straszne, ale wiecie, o co mi chodzi. No, są takie filmiki, potem się śmieją dla beki, że dziecko śpiewa, tańczy czy coś takiego, ale o takich filmikach, kiedy dziecko naprawdę prowadzi swój kanał, e, nie wiem, pokazuje, jest ósma trzydzieści, wychodzę, jestem tak ubrana, mam koszulkę z Reserved, mam narzutkę z tego, e, piętnaście tysięcy razy maluję usta błyszczykiem. E, no ja uważam, że z takim czymś trzeba jakoś walczyć, a my jesteśmy jednak dorośli e, i to od nas też zależy i nie możemy sobie tak popatrzeć na to i he, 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 no ale ta dzisiejsza młodzież i iść dalej, ponieważ mamy możliwości, o, o czym nie wiemy czasami nawet, albo czasami po prostu przeglądniemy, Jezu, ale głupie dziecko, biedne dziecko, pewno rodzice nic nie wiedzą i przechodzimy dalej. Trzeba coś zrobić. Um, no, w nas jest, e, mamy możliwości, więc słuchajcie, jak widzicie coś takiego, to nie oglądajcie dla beki, tylko pomyślcie wtedy o tym, czy wy byście chcieli, żeby wasze dziecko coś takiego nagrywało. Siema! Hej, jest godzina, <laughs> jest godzina czternasta i od dwóch godzin e, miałam zamiar nagrywać wam filmiki, ale ten jegomość uznał, że lepiej jednak dzisiaj poleżeć z mamą i mama ma czytać <laughs> bajeczki, tak? Mama miała czytać bajki, ale słuchajcie, już mi głos zastygł, a wiem, że chcę dzisiaj dla was ponagrywać, więc e, koniec bajeczek na dzisiaj. Jak tata, ała, jak tata przyjdzie, nie bijemy mamy. No co? <laughs> No, więc jak tata przyjdzie, to mu poczyta. A mój syn w tamtym tygodniu nauczył się, słuchajcie, przewracać sam na boki. No tak, w tamtym tygodniu jakoś, nie synuś? W tamtym tygodniu opanował tą sztukę i bardzo go to bawi. Jak sam to zrobi i umie już wrócić też na plecki. Najpierw przewracał się na prawy bok tylko, trochę się, wiecie, na początku człowiek zawsze się martwi, czy na pewno ogarnie, ale po dwóch dniach ogarnął, że na lewą stronę też się da przewrócić. No, więc leżymy sobie teraz na łóżku. No tak, co? No teraz już niecierpliwymi, tak? Dobra, idziemy przebrać pieluchę i mam nadzieję, że on zaśnie. Ej! No tak. No tak, skarbie. Tak. No miałam wam pokazywać też prawdziwe oblicze macierzyństwa, więc... No, więc idziemy tak? Ej! No, idziemy przebrać pieluchę. O, mam nadzieję, że ten pan zaraz zaśnie. Łe, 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 łe. No, dobra, kończymy i e, mam nadzieję, że dzisiaj coś uda mi się jeszcze dla was nagrać i pomalować samą siebie.
No i co, fajnie ci tak płakać do filmu? Dobra, jest godzina gdzieś przed piętnastą, a nie, nawet piętnasta dwanaście. I słuchajcie, przyszła tak olbrzymia chmura. Ja sobie tu odsłonię, mm, ale przyszła tak olbrzymia czarna chmura, że ja teraz nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Czy mam rozstawiać lampy do nagrywania? Bo jak się, się ustawię, światło będzie kiepskie. Um, ale z drugiej strony, jak za dnia odpalę lampy, to wiem, że potem wyglądam bardzo prześwietlona. Więc może siądę sobie jakoś bliżej okna, może to jest jakiś pomysł. Um, no nic, zabieram się do roboty, bo wiem, że czekacie na film, o, zaczyna padać. E, I to mi przypomniało o tym, że zanim zacznę nagrywać, muszę zgłosić rynnę, bo słuchajcie, um, na czwartym piętrze u nas w bloku zerwała się rynna e, i nic by się nie działo tak właściwie, gdyby nie to, że cały deszcz, który leci z tej rynny, z całego dachu, wali mi o parapet i pierwszy raz to zobaczyłam, um, że mam po prostu do połowy okno ochlapane e, i właściwie dobrze, że tak się stało, bo właśnie widzę, że mi mrugocze bateria, więc szybko zgłoszę tą rynnę do administracji, żeby coś z tym e, zrobili, naładuję baterię i siadam nagrywać. Jakbyście kupowały, ja będę o tym mówić w filmie na temat wyprawki, bo chcę takie nakręcić, ale jakbyście kupowały mm, prześcieradło, to nie polecam za bardzo tych e, z Ikei, bo jak widzicie, wszystko przez nie prześwituje. Mały śpi na takim podkładzie, znaczy tylko pod głową, o tym też wam powiem w filmie, ale ma też takie e, jakieś misie na tym, takie bardzo delikatne ekri misie na tym, na tym materacu e, i one prześwitują. Mnie to strasznie denerwuje, co to za zamyślenie? Ciata ziazia myślenie, idziemy spać, co? Chodź się przykryjemy. Ja wiem, ty nienawidzisz tego, żeby cię mama przykryła, co? Ale może... Może wytrzymamy chwilę, co? Siema, tylko taka rączka wystaje, tak? Cieplej będzie. Cieplej ci będzie, kochanie, pod tym. Czasami mnie pytacie też o to, skąd mam pościel. Pościel mam z Lamilu. Lamilu. Właśnie dzisiaj jest wyprzedaż w jednym ze sklepów. Może coś chcesz, kochanie? Chcesz coś jeszcze z tej serii? <laughs> No nie patrz takimi wielkimi oczami, tylko idziemy spać, tak? Muszę się wam pochwalić, mój synek pierwszy raz od kiedy się urodził leży pod kocem i go nie skopał. Widzisz? Bierzesz przykład z Tymka, tak? No i bardzo dobrze. Od tego są kocyki, że się nimi przykrywa, kochanie. I jak się jest przykrytym kocem, to się nie, nie rozkopujemy ślicznie. Jestem naprawdę z ciebie dumna. Słuchajcie, wiem, że to jest pierdoła, ale nawet nie wiecie, jak się ucieszyłam, jak przyszłam i zobaczyłam, że on dalej leży przykryty. Bo to znaczy, że może będę mogła go cieni ubierać na noc. Mm. No bo go nie przykrywam w nocy, bo zawsze wszystko skopuję, chociaż już widzę. Mhm. Mama pochwaliła za szybko dzień chyba, co? Nie chwal dnia przed zachodem słońca. To...
Już widziałam nogi w górze, czyli e, pozycja pierwsza do skopywania została przyjęta. O, tak ci dam. Może ci będzie trudniej to skopać. Tada. Słuchajcie, zauważyłam, że nagrywanie z dzieckiem, które jest ubrane na biało, nie jest dobrym pomysłem. I ostatni raz, Antoś, jak w dniu, w którym chcę nagrywać, ubieram cię na biało. Ponieważ mój syn i tak już jest jaśniejszy ode mnie i to dość mocno. I słuchajcie, jak teraz jeszcze macie jego, jego tylko główkę w ekranie, to jest spoko. Ale przed chwilką nagrywałam filmik, w którym musiałam go podciągnąć trochę wyżej. I zobaczcie, co się dzieje. Od razu światło, że tak powiem, koncentruje się na jego białych body, a ja się robię ciemna. Tak, kochanie? W ogóle pokaż się może ładnie. Cześć! Och, z tej strony mama nie lubi włosów, co? A ty lubisz mamy włosy? Lubisz mamy włosy? No aparat interesuje cię, tak? Bąbelku, a ty jesteś ciężki, a ty jesteś ciężki. Mm. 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 Ale kochanie, ile razy ci mówiłam, nie patrzymy w podgląd. Tu patrzymy w to oczko. W to oczko patrzymy. Mm. Moje kochanie. Dobra, idę go... Idziemy się przebrać. I co? I kręcimy dalej. Hmm? Hmm? Deszczyk pada, tak? No właśnie, rozpadało się jeszcze i mam nadzieję, że tego bardzo nie słychać w filmie, chociaż pewno e, i tak nic nie pobije. Mm, jak nagrywałam, co to był chyba Haul z Reserved. Słuchajcie, tak się ubawiłam, bo Antoś leżał z boku i cały czas oddychał, a on tak oddychał głęboko, tak... <laughs> I to z tyłu brzmiało, jakby ktoś cały czas piłował drewno. Ale to słyszałam dopiero mm, przy montażu, tak kochanie? No fascynujący jest świat na zewnątrz, tak? Ale u mamy i tak najlepiej. Dobra, idę go ogarnąć, bo nie mogę nagrywać wszystkich filmików z nim na rękach, a już ostatni tak się mi zdarzyło nagrywać. Dobra, nagrałam wam mm, drugi miesiąc z życia Antka i tak naprawdę, słuchajcie, przyszły tak ciemne chmury i tak brzydka pogoda, a ja wstawiałam jeszcze pranie, bo liczyłam, że jeszcze mi wyschnie, więc szybko idę ściągnąć pościel, którą mam na balkonie. Powieszę z tą nowe pranie i myślę, że już nie ma sensu dzisiaj dalej kontynuować tego vloga, bo i tak jest już jakaś osiemnasta. Zrobię teraz kolację, zmontuję ten filmik, żebyście mieli i żeby był na kanale już o szóstej rano jutro, żebyście w środę mieli co ciekawego do oglądania. Potem się zajmę właśnie montażem tego filmu o, o drugim miesiącu mm, i może jeszcze jak mi się coś uda, to nagram coś jeszcze, e, ale wątpię. Myślę, że się zajmę tym jutro. E, no, takie były wielkie plany. E, no ale na szczęście coś tam, coś tam nagrałam, więc, e, więc jestem zadowolona. Mam trochę pogląd, co chcecie, więc też jest mi troszeczkę łatwiej się za to zabrać. Może, ale nie obiecuję, może jutro się wezmę za ten kącik małego e, i on się wtedy pojawi w sobotę. Tak. Nie taka niespodzianka na sobotę rano. Dobra, to kończę was, kończę was, kończę i pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia w następnych filmach i vlogach. Pa, pa!